Witam was, moi drodzy widzowie. E, Dzisiaj jedziemy kupić sobie konia <clears throat> na e, farmę. E, Powiem wam, widzowie, że e, to będzie tani koń. To nie będzie jakiś drogocenny e, wierzchowiec, rumak. E, Będzie to e, tani konik. I teraz nie wiem za bardzo, gdzie mam biec. Stop, bo ja jestem teraz na farmie Steve'a, tak? I to jest gdzieś, nie wiem gdzie. Mądre posunięcie. Muszę się zorientować w terenie, bo nie wiem, gdzie ja jestem. E, I to chyba tutaj szło się? Tak, tutaj. Idziemy tu. Tu konkretnie. Jesteśmy. E, nie wiem, co to... Nie, nie, nie wiem, jak się to nazywa. Nie wiem, jak się nazywa to miejsce. Tu są ładne koniki, ale to nie dziś o nich. To jeszcze nie dziś. I teraz będziemy tutaj szukać pewnego stworka. Czy to jesteś ty? Yeah, to są one. Po tego tutaj oto gołębia przyszłam. Tak, po tego gołębia. Nazywam go gołębiem, <laughs> nie wiem dlaczego. Co jest ze mną nie tak? Czemu ja konia od gołębi wzywam? <clears throat> Tego koniczka. I wy możecie już pamiętać, że ja miałam kiedyś tego konia. Ja wam, gdzie, ja wam gdzieś tutaj wkleję e, zdjęcie, bo miałam podobnego, albo to był ten sam. I ja miałam tego Stefcia i ja sobie na nim popylałam. To jest jeden i pół generacja, więc, więc tak. <laughs> To był on, doprawdy. E, zmienić mu grzywę, nie wystarczy mi hajsu, żeby zmienić mu grzywę, ale chociaż przepatrzymy. On ma takie fajne czerwone oczka. O Boże. Choreczki. E, pff, ta jest ładna w sumie, ale nie stać mnie na nią. E, nie, nie tu, nie tu. A to? O nie, to, to, to jest ta brzydka. Czemu ma domyślnie taką krótką tą grzywę, matko jedyna, o fuj. No dobra. E, spersonalizuj zakup. To on będzie się nazywał... On ma te czerwone oczy, więc damy mu jakieś takie mystic imię, żeby, żeby pasowało. Horse. Koń się nazywa koń. Tak też można. Ghost. Jego można nazwać duchem. W sumie?
Ej, Ghost. No jakby te oczy czy... i taka aparycja. No literalnie, no można, nie? Zrobimy z niego dorosłego ogiera. E, i, i tak chyba, tak chyba będzie się oto prezentował ten, ten stwór. Tak mam taką nadzieję w sumie. Dobra, bierzemy go. E, <clears throat> cześć, stary. Dosiądź teraz, będę na tobie popylać. Patrzcie. O matko. Ej, Jezu, ja już zapomniałam, jak te konie hamują. O matko. Stój. No. <clears throat> No, no zahamuj tak. Jezu, mi się teraz przypomina S S O Vibe dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. On jest cudowny, ten koń. Dobra, idziemy, wykonamy nim jakiś wyścig. O Boże, jak on biegnie. <laughs> O matko, wspomnienia. Dobra, wybieg Marleya. <clears throat> Jasne. E, przeskoczymy nim parę rzeczy. Zrobimy z nim wyścig. I popatrzymy przy okazji, jak on skacze. No skacze w miarę spoko. Jakby na tym wyścigu zachowuje się tak w miarę, w miarę właśnie fajnie, tak daje, daje mocny vibe takiego starego S S O. Ale takiego, wiecie, starego, takiego starego, ale, ale nie aż tak starego, nie, nie jak te na przykład stare Andaluzy, że były jeszcze tak kanciate i, i, i ten, to jeszcze nie, to jeszcze nie, już nie jest to, nie, już nie jest to, ale jednak, jednak daje vibe, nie? Powiem wam, widzowie, że, że ten konik jest nawet ładny jak na aż tak starego konia. Bo on, patrzcie, no on biegnie normalnie tak o. No e. Fajny! Dobra. No zobaczymy, zobaczymy. No na razie skacze i galopuje w miarę tak, yy, w miarę tak fajnie. Yy, kłus i stęp też mi się podobają, bo dają też właśnie taki vibe. Już jakby coś tam chcieli robić, ale jednak, jednak nie. Jednak coś im się tam nie udało, jeszcze to były te takie próby. Yy, także no, tutaj daje taki fajny, solidny, solidny vibik. I teraz dajemy mu, o, proszę bardzo. O, jak on, ej, jak on fajnie wierzga. Ja fajnie, ja cię. No dębuje bardzo ładnie. Aha, ja oczywiście moja postać trzyma lejce, których nie ma. Wodze, lejce, nie, nie wiem, jak to się, jak to się mówi. No, cwał.
No, cwał ma taki jak większość koni wtedy. Czyli taki bardzo kwadratowy, I guess. W sensie, że tutaj jest po prostu ta skorupa, a tylko nogi się ruszają, nie? No, to dla mnie to tak właśnie wygląda. A szybszy, no taki w miarę git. A tu mamy zwykły cwał. No to już bardziej się ta głowa rusza i, i ten, i zad tak fajnie po prostu się też układa, ale no galop i, i kłusik, potem wstęp. Wstęp jest strasznie kwadratowy, bo tutaj mu tak, no nienaturalnie się porusza, okej? Jakby te kolana są takie sztywne, <laughs> nie wiem. Ga- gadam tak, jakbym się znała, ale, ale się niezbyt znam, ale serio, jest szybki. Widać, że jest szybki. Szkoda, że wzięli i usunęli jakby tą dwudziestoośmiopunktową szybkość i zrobili dwadzieścia sześć. Szkoda, ale, ale faktycznie no tutaj widać, że, że ten konie, że te konie po prostu były szybsze, może w ten sposób to powiem. I tak właśnie się prezentuje mój nowy rumak. Jak w-, no wiecie, że ja po prostu mam słabość do czarnych koni, prawda? To, to, no, cała moja stajnia musi być czarno-biała, no. I innych koni nie akceptuję, nie? No chyba, że będą jeszcze takie szarawe, to wtedy tak. Ale to wtedy muszą mieć czarny łebek. To ja innych takich nie. Tutaj mam dalej zadania. I to chyba na tyle, moi drodzy widzowie. To w takim razie się z wami żegnam, widzowie. Do zobaczenia, do widzenia. Bye! To byłam ja.